Siemanko, witajcie, tutaj Nowaczek, jest ze mną Dominik.
Tak jest, witam.
I obecnie tańczymy sobie na Huntleyu.
I wiercę.
To będę musiał wyciąć. Kurwa, kto normalny o tej porze wierci, ty?
Sąsiad.
Dobra, jedziemy sobie.
Siadaj do mnie. W Amsterdamu.
A po co mam swojego staliona, człowieku? To jest, to jest cichy zabójca. Nie ma lipy. Czekaj, bo muszę coś się zapytać ludzi na czacie. Najpierw sobie domek opłacę na jeden dzień dodatkowy. Gdzie ty jedziesz?
No za tobą. Ale weź zwolnij, dobra. Dobra, nie będę się tak wiesz.
Eee, synek. Nie ta liga. Wyjdź mi tym czołgiem.
Czekaj.
W ogóle te shadery, człowieku, niekiedy są takie denerwujące. A, sto siedemdziesiąt jeden, Z U S.
Dobra, możesz zwolnić.
No przecież jak wy tak zapierdalacie, to ja mogę iść szybko, nie? O kurwa. Gocyła edit. Ej, lol, czekaj, bo mi się tekstury nie wczytały.
<laughs>
W ogóle czekaj, stój. Zobaczę coś. Rogal gada, że na kurierze. Boże, przecież to się nawet opła- nie opłaca, chłopie, robić, bo cztery tysiące na górniku masz dwie minuty.
Ja już mówię.
Więc policz to sobie na godziny. I na godzinę wychodzi chyba z dwieście ka około. Dobra, weź gdzieś się tu parknij.
Dostałem mandat.
Ja też. O ty. Czekaj, bo ja teraz muszę znaleźć... No. O, dobra, mam miejsce parkingowe znalezione. A tak... W...
W sumie ja już opłacone, ale...
Ja mam tak w pizdu daleko ten parking. Chwila, bo muszę coś zrobić. Um... O ja pierdolę. Mam na wysokich. Ktoś mi coś pisze. Kto mi to pisze?
Nie ma mecha, nie ma mecha.
A ja tylko zaproponowałem. Czekaj. W T F.
Gościu chyba I D pomylił. Masz mecha?
Mm, no nie, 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 nie.
No to co? Ty nie masz? Ja nie mam chyba też. Wczoraj wchodziłem, to chyba miałem. Zaraz zobaczę. No ma.
Czekaj.
LOL! Powiększyli miejsca, czterdzieści dwa miejsca są.
To.
No, a ja mam normalnie, ty.
Tak on miał. Bóg God?
Boggot.
Czekaj.
I D domu jeden. Czas wynajmu dwa dni. I
Nie ma w ogóle takiego gry. A jest! Jest.
sześć tysięcy, dobra, gitara.
osiemdziesiąt pięć.
Co idziemy robić? Szukać tych cejów?
Co ja napisałem do niego, co jest pedałem.
Ty, ja potrzebuję sto dwadzieścia k, masz tyle?
Mam dziewięćdziesiąt jeden.
O kurde, nie starczy. Bo pragnę sobie jeszcze zamontować e, U S jeden.
Czekaj, jeszcze znajdę tamtego drugiego C J.
Hepson, wpisz tylko Hepson i jego I D.
Nie, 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 nie.
Znaczy, wy, wy, wpisz Hepson i wyskoczy ci jego I D.
O co? Ale jego nie ma. Nie wiem.
Hepson poszedł?
No bo on ma... A nie jest! dziewięćdziesiąt pięć, czekaj.
Jak tu go nie ma, jak jest? Ogólnie wpiszę sobie wariant. Podwyższyło mi się zawieszenie.
A ja też mam wariant? Czekaj, zaraz zobaczę.
Nie, bo ty masz terenowy, więc raczej nie.
Mam wariant, podniósł się.
Na co? No to każdy chyba samochód ma wariant. Tylko że jeżeli chodzi o podnoszenie, to tak jak sobie jeszcze zaraz ci...
Haha, dziewięć pięć. Aha.
Co ci napisał?
Że zna moje pasy.
Kto?
Royal.
Jakie pasy?
Hasło.
Do czego? Do czego?
Dawaj tutaj, za, dawaj za mną.
A co on ci, co, co on ci mówi, że co w ogóle?
No czekaj. Czekaj, dawaj tutaj za mną.
O co mu w ogóle chodzi?
Czekaj. Haha. Um, czekaj.
Wyjaśnić go z łokieta. Jedź pan w chuj.
Czekaj.
W ogóle gang bym se chciał założyć, nie? Tylko że półtora miliona to, to nie mała suma.
Hamuję, hamuję. Oni są na górniku. <laughs> Jedziemy tam?
Jedziem tam, człowieku. Czekaj, ja sobie tylko dach założę. Będzie bardzo seksownie. Oj. Czekaj, bo nie wiem, dlaczego miałem kapslok włączony. Wariant. O. Jedziemy.
<clears throat> Czekaj.
On wydał na tego bufka, człowieku, yy, dwa K K.
Jed... Wiem, wiem, wiem. No ja napisał, że jeden przecinek dziewięć.
No ale około dwa K K uznajmy. Yy, ja teraz jak zamontuję jeszcze ten mm, G, U S jeden i G Z i cztery na cztery, łącznie to wychodzi czterysta pięćdziesiąt tysięcy. Czyli masz, że, że masz U S dwa i U S jeden łącznie kosztuje dziewięćset K.
Jak? Aha, no, no, no.
Eee, G Z cztery, G Z cztery na cztery kosztuje sto pięćdziesiąt.
Czekaj.
E, no to masz milion pięćdziesiąt. E, za auto same dałem e, milion osiemset chyba.
A nie osiemset ka?
Tły, no właśnie, osiemset k. Więc y, moje auto będzie równowarte tyle co... Kurwa.
No C! Nie, co jest?
Równowarte tyle co jego Buffalo. Ale on tylko to robi, żeby pokozaczyć. Zobaczysz, że za niedługo to sprzeda, ja mu powiem znowu, że kupił nowe auto i on znowu chłopie sobie nowe kupi.
Ja wiem.
I chuj mnie to obchodzi, że, ten, że to w ogóle w, yy, założysz się?
A ty tędy nie zjedziesz. <laughs> Dobra.
I gówno mnie to obchodzi, że, ten, że to teraz jest na YouTubie. Bo ja nie mam nic do ukrycia. On, bo on, on, on mówi, że nie gra?
Stój, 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 stój.
I nagle, kurde, się dowiadujesz, że go stać na Buffalo, że go stać na G Z, że go stać na U S dwa, że go stać chłopie na wszystko, nie? Nie lubię takiego czegoś. Chcesz pożyczyć od niego, to on nie ma, bo on ma tylko trzydzieści k, nie? I taka menda, że ci nie da.
Ja tam nie narzekam na brak.
Uważaj, bo cię wyminę. No ty skurwysynu.
No, co ty robisz?
No ty ceju!
Rozwaliłeś mi auto. No.
Co ty? Też se rozwaliłem auto. Przód i tył. I nie mam lamp. Lol.
Zaraz napiszę do jakiegoś moderatora, żeby mi naprawił, żeby to ładnie wyglądało. Bo oni czekają na nas przed tym, przed wejściem na górnika. Trzeba będzie się ładnie zaprezentować.
To sto procent napisz. Jeżeli jest. Ja kupiłem to auto tylko dla dźwięku silnika, bo mi się podoba od początku gry, nie?
<laughs> Tylko dlatego, że mi się podoba.
De.
Ja tam na prędkość złapałem.
Przerwało cię tak trochę.
Dobra, dobra.
Ło kurde. O ty. Co ty robisz, chory człowieku?
<laughs> Wyleciałem. Bo się zapatrzyłem na Messengera.
dwadzieścia pięć litrów paliwa mi zostało.
Skok w przestworza? Nie ma problemu.
Słaby jesteś.
Ojoj, ja chyba nie...
Kurde, to są drzewa, naprawdę.
Ło kur... Ażem se poleciał? Aha, mhm. No, dachuję. O P. Dobra. Gdzieś ty poleciał?
Ja jestem już przed górnikiem.
Jakim cudem?
Bo ja pojechałem prosto. Skróciłem sobie drogę.
Ty ceju!
To jest terenówka. Aha, chcesz o dziewiętnastej trzydzieści się ścigać?
Kto tak?
No on do mnie.
Rogal?
Co ja tam...
Za C J. Nie wierzę w ty, panie.
Jakby co, to ten Huntley jedzie dwieście, dobra?
No. O Jezus Maria, gdzie ja mam którędy wjechać? Boże, ja w ogóle nie w tą stronę pojechałem, a to szczegół. Pyr, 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 pyr.
O,
Pyr, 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 pyr. O lol, jakiś rower przewróciłem. I believe I can fly. Gdzie ta Mount Chiliad? Aha, tu jest ta Mount Chiliad. A to ja jadę przez miasto, ty. Przez, przez wieś. O kur... Ktoś tu pisze. Idzie mnie... Idzie mieść przez wieś, Jezus Maria. No, kto to postawił tutaj? Co on do ciebie tam?
o Marcin jeszcze dojedzie.
Co on do ciebie pisze? A gdzie jest Marcelina?
Dawaj tutaj dla nas.
Już jadę. Wjeżdżam, C J.
Musi jechać taksi.
Czemu?
Bo on robi za szofera.
To.
Marcin.
Marcin nie pracuje w T S A?
Właśnie nie wiem. Coś mi się nie chce wierzyć.
Wątpię w to. Przecież nie było żadnej rekrutacji ostatnio. Uderzyłem w jakiegoś bufa. O Boże, jaki ty... Jezus Maria. Cały czarny bufalo. Przecież to brzydko wygląda.
O, o, stój tak, ja za, za tobą.
Blokujemy go?
Dawaj. Ja zablokuję z przodu, ty zablokuj z tyłu.
<laughs> C J.
Przyciśnij go, przyciśnij go.
Już jest przyciśnięty.
No już sobie nie wyjedzie. Dziękuję, dobranoc. Nigdy. Widzicie właśnie, jak fajnie się bawi ten idiota. Rucha się z powietrzem. <laughs> A ten kolega co? A, to jest koleżanka. Witam. Witam cieplutko.
Przepuszczę ją. A, bo dobra, podejdę.
Manitro, człowieku. Ty i ta twój, ten, ty i ten twój dyniasty łeb. Ta, fajnie to tak w powietrzu na moim kolanie. Hmm.
Że on wtedy nie przejedzie.
Jedzie ten Marcin.
O, jedzie.
Marcin w T S A pracuje?
Nie wiem. Ej, lo...
Ej lol!
nie, jedzie.
A nie, to nie on.
Lol.
Stop. Marcin, wysiadaj. To jest napad. O, o!
Patrz na to.
Reportuj go!
Patrz.
Report tego typa. Jakie on ma I D? Report osiemdziesiąt siedem.
<laughs> Nie.
Wulgaryzm. No i proszę mnie zostawić.
Dobra.
Gdzie jest Boggot? Jak on wysiadł przecież.
Lol, twoje połączenie jest niestabilne.
Chodź tu.
<gasps> Nie, wywaliło mnie. Nie, to do mnie.
He, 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 he.
Kika dostałem.
Za co?
Za zablokowanie drogi.
Really?
No.
Zwyzywałbym go, ale nie będę ryzykował. Teraz tak, y, zarabianie na górniku wygląda w sposób następujący. E, w pół godziny wychodzi na to, że zarabia się szybkim tempem dziewięćdziesiąt k, a w godzinę od stu czterdziestu do stu osiemdziesięciu chyba. Jeżeli dobrze, e, mi Dominik podał obliczenia swe. Poprawne obliczenia.
Tak.
Cieszę się. Więc ja sobie tutaj pozarabiam trochę i do was wrócę. Już mam trzysta k. E, I czekamy przed Easy, żeby sobie zamontować y, wytyfy. Co on robi?
Co on robi? What the fuck? Aha, bo on był chyba pierwszy. Dobra, mniejsza. Poczekamy sobie. Aż tutaj, jeżeli ja wejdę, to przywitam was ponownie. Dobra, ja już wjeżdżam do Easy. Mm. Zobaczymy, e, jak będzie pyrkał ten Stallion e, z U S jeden. O, muszę trochę przejechać dalej. Kopolowe pozdrowienia dla ciebie. V do, kurczę, V dolej. trzydzieści jeden, e, auto ma I D osiem dziewięć zero siedem. E, Przelej trzydzieści jeden trzysta K. Okej, dostał. Teraz raz, dwa, trzy. I mamy U S jeden. Żeby nie było, że was oszukuję, to wam jeszcze pokażę, że, e, samochód posiada U S jeden i U S dwa, ale odjadę sobie najpierw na bok. Proszę bardzo, V-info. U S jeden tak, U S dwa tak, więc, e, zróbmy sobie taki próbny rajdzik, jakbym to określił. Ale się nawet... No, co za cej. Myślałem, że mi trochę zajedzie. Niby Stallion, ale jak się właduje w niego, e, dobrą sumę pieniędzy, to będzie z niego bestia. Jeszcze jutro cztery na cztery i G Z i będziemy mieli full, e, full ulepszenie. Dobra. Jedziemy więc śmiało. Na razie małe prędkości, teraz się zaczyna, bo z górki. O lol. Uuu, U S jeden chyba nie współgra. Oj, oj, oj. No dobra, nie szkodzi, ale będzie większa cena, bo będą ludzie myśleć, y, że U S jeden, y, współgra z U S dwa. A więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema.